Siemanko ludziska, dzisiaj znowu zagramy sobie w FIFA. <coughs> Nadal y, karierą zawodnika y, Lazio Rzym. Y, tak, kariera. Y, kontynuuj karierę. I nie wiem, postawiłem sobie wysoko poprzeczkę, zacząłem grać w Lazio. I drugi mecz towarzyski y, gramy z Tottenhamem. I, i włącz symulację. Wiedziałem, że mnie fre... O! O! Ty zagram! Zagram mecz, to dobrze. To jest dobrze. To chuj. Dobra, wyjazdowe, dobra, domowe. Tak, amator. Niestety. Dobra, dawaj, rozgrzewaj szybciej, suko. I... I chuj, kurwa, jedziemy. <clears throat> Jep. Jep. Dobra, pierdolenie o szpenie, koniec tego jebania. Dobra, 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 walić ich. Gramy. Dobra. Dawaj, Boże, nie pierdol. No i teraz tak. Pierwszy gwizdek. Czekamy na niego. I tak. I teraz tak, moi drodzy. Jak to yy, kiedyś powiedział mój kolega. Jedziemy z kurwami. <clears throat> No i Totenham ma pierwszy rzut rożny. I myślę, że nic z niego nie wyniknie. O nie, o nie, o to frajer, ty, że, że jak oni walą. Walą jak na kibel. <gasps> Oj, fuk. O, dojdzie do tego teraz. I teraz gol. Wiedziałem. I co? I chyba mamy <clears throat> asysta, ale to są mecze towarzyskie, więc i tak to się nie liczy. O, nie wiecie, co sobie kupiłem dzisiaj w Biedronce, jakieś piętnaście minut temu. Lampkę, człowieku, ona daje zajebiste światło. O Jezu, już święty. I ta lampka kosztowała mnie pięć zeta. <coughs> Ale jestem z niej zadowolony. Sorry, że kaszlę, ale no niestety gruźlica łapie wszystkich. No kurwa. Ja pierdolę. Jakie on tu naciski daje, człowieku. Ja pierdolę. Dziwko. O chuj, dobrze, zabrałem ci piłkę. Jestem zajebisty. No kurwo, i straciłem piłkę, jestem chujowisty. Ja pierdolę, no. Totenham jest chujowy. Chuj, że Bale... Aha. Ja jestem chujowy. Kurwa, kosa.
Zabierzcie im piłkę. Kurwa, macie szczęście, bo już chciałem was kurwa zapierdalać. Zobacz, jakie to kurwy jebane, dziwki pierdolone. Teraz będzie mnie tutaj trzymał jebany. No zobacz, ty. Jak ja jestem papierowy, my tylko dotknij już jest kurwa. O Jezu, idioto. Graj po ziemi, dziwko. <coughs> Brak słów. No, corner. Może coś z tego wyjdzie. Jest. O nie. Chuja jest, kurwa. O Jezu, już myślałem, że będzie gol. Już się cieszyłem. Już w głębi serca, kurwa, waliłem se konia. A teraz tak. O chuju. Tak to ja sobie mogę, kurwa, walić konia na sedesie. Widzieliście to na fejsie? Mm, nie wal konia na sedesie, bo kurwa echo niesie. I ja waliłem i, i nic, kurwa, i chuj. Ja pierdolę. Nic, kurwa, no. A w pole karne nie wejdę, bo te kurwy od razu piłkę zabierają, to <clears throat> nie wiem, jakie mam te gole strzelać do chuja pana. Kurwa, lecisz, jakbyś się mefedronu naćpał, jebańcu. Jezu, no prosto bramkarza. Tak, teraz to żebym się kurwa popisał. No dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. O chuj, no ja już chciałem ładować, no. Jest. <coughs> Wiedziałeś. Tak to się robi. Ja tego nie strzeliłem, ale chuj tam. Jebać to. Trzeba grać dalej. Chciałbym być głośny, chciałbym dużo przeklinać, ale no moja matka jest w tamtym pokoju. I kurwa, zabierz mu tę piłkę, suko jebana, bo już nie mam na ciebie słów, ty. Kurewko jebana. Ach, tak to możesz kurwa podawać, ale obiad. No, tak to kurwa możesz. O, i zobacz. Kurwa! No ja nie mogę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. Ja pierdolę. Ja pierd... Jak ja grać nie umiem, a ci kurwa, no nie wiem, też grać nie umieją, idioci jebani.
Ale wiesz, z Legią wygrali, no to wiesz, Legia mistrz Polski, kurwa. Niby tacy dobrzy, a Lazio niby takie dobre, a mistrzostwa Polski to kurwa nigdy nie zdobyli. Ja pierdolę. Ja pierdolę. No ja pierdolę. Wypierdalaj. Co nie, kurwa? No, bo taki Real, tak niby tacy dobrzy, a mistrzostwa Polski nigdy nie zdobyli. No ja to nie wiem. Co oni w chuja lecą, czy nie wiadomo co. No, pierwszy gol. Q P R, Stoke City, U Inter wygrywa, Sahawks, kurwa, nie znam tego klubu, ale jebać to. Dobra, już, kurwa, zobacz, dribbling, kurwa, dribbling, panowany, perfekto, suko. <gasps> Sztuczki, co kurwa, omijanie zawodnika, ja pierdolę, no nie no. Ja to jednak jestem zajebisty i te moje wślizgi nie wiadomo gdzie. Chodź tu, kurwa, kosę na ryj, zaraz zasadzę. Kurwa, zobacz, no jaki frajer, nie podaje tego. Holmes? Dlaczego ja się nazywam Holmes, kurwa? Nie wiem, to teraz można jeszcze zmienić, czy nie? Do chuja pana, bo tak chujowo się nazywam, że... Jeb. No nie ma gola. No nie ma gola. No nie ma gola. No wkurwiłem się już konkretnie. Nie, kurwo! Oj chuj, no jak ja bym to teraz przejął, to już kurwa. Jezu. Jezu. Widzisz i nie grzmisz. Ja pierdolę. Co za idiota ze mnie. Nie, ja to kurwa lecę na chama, ja to pierdolę z tym kutasem. <gasps> Oj chuj. Kurwo gin. <gasps> Kurwo! Nie lubię kurwa, nie lubię tak kurwa z tymi chujami grać. Dzisiaj jeszcze może z filma, bo ze dwa zagram, więc spokojnie, to nie koniec na dzisiaj. No ty kurwo. <coughs> No ja nie mogę z tymi frajerami, czy wy to widzicie, no jak oni... A jaka cipa, ty, ja nie mogę. Jak to tak można grać? Kurwa. Widać, że kurwa to ten. No kurwa, nie pokazuj mi jakiegoś murzyna, co go kurwa nie widać w cieniu.
Bo mnie jakieś murzyny nie obchodzą, ewentualnie murzynki, które mogę kurwa ruchać w dupę. Znaczy w dupę nie chcę, bo to brud. Jest, jest, jest! Jest, kurwa. Strzeliłem bramkę, suko. I to w jak zajebistym stylu. I już jest kurwa trzy zero dla Lazio. A i jeszcze wiadomość z ostatniej chwili. Yy, mam pięćdziesiąt procent szans, że przejdę do Realu. Ja chcę, oni nie. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego to tak jest, kurwa. <coughs> No ja bym chciała, a oni kurwa nie chcą. Nie chcą takiego zajebistego zawodnika, no. Parker, Parker. A chuj, że zjebał Parker, kurwa. Kutafonie jebany. Dobra, teraz tak. Pizda. I jest, gol! Jest, kurwa, jest! Kurwa, gol! Polona, kurwa! Chuj, chuj. A, i sam, kurwa, w szóstej lidze. Gratulacje dla niego. Przekażcie mu ode mnie gratulacje, kurwa. Niech do pierwszej idzie, bo <clears throat> on się tam nadaje, bo on tam dobrze gra. Jak i sam gra w FIFA, no to kurwa, no ja nie wiem. Piękne, kurwa. Piękne rzeczy. No ty kurwa. Jest gol. Ha! Ja to jednak jestem zajebisty. Nie, ten ja tego gola nie strzeliłem, ale jestem zajebisty, bo jakiś cwel strzelił gola. <coughs> Widzieliście to, jaki troll? Wyjebał się. Dobra, już pięć zero. Ten film muszę wrzucić. No i za jakąś pewnie godzinkę albo krótko. Kurwa jebana kosia. Dziwko ty. Wrzucę następny filmik i chuj. Ja to nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No, no, no i co, ten taki Livermore, kurwa, będzie teraz tutaj świrował. O, już koniec meczu, jest pięć zero, kurwa, i chuj. No i chuj. <gasps> Nie? Nie jest koniec meczu? Ty, strzelam bramkę? Co ty, kurwa. Mam zajebistego bramkarza. Który nawet teraz nie dotknął tej jebanej piłki. Nie. Koniec meczu. No bo wyłączony mam głos, nie wiem, czy jest koniec meczu, czy pierdolenie o Chopinie. A więc tak. Dobra. Koniec meczu. Tak? Kurwa, koniec meczu. Zobaczymy, czy jestem piłkarzem w meczu. sześć siedem. Wstecz. Dalej.
Dawaj, kurwa, szybciej. No i zajebiście, dobra. Kolejny mecz za nami, a więc...
W tym momencie użyć hamulca awaryjnego, ale to z kolei mogło spowodować niebezpieczeństwo dla pasażerów. Zwolnił wcześniej. Teraz.